Jak tam?
No nie, tym razem z układu nie jestem zadowolony w ogóle.
Czemu?
Nie wiem, zabrakło jakoś dzisiaj siły.
Czyli wydaje mi się, że tam jeden błąd był tylko.
O, było bardzo dużo błędów takich, z których ja nie jestem zadowolony, ale nadgonię pozowaniem i może...
Przy tym, że się potknąłeś, no nie? Tak? Aha. A tam skróciłeś te salta przez to, że ta scena.
Skróciłem, tak. No nie wiem, jakoś tak nie miałem... Za słaby impet taki wziąłem, za mało dynamiki w tym wszystkim było.
Aha.
Więc jeszcze sporo, sporo pracy przede mną.
No ale też trzeba go usprawiedliwić, no wczoraj robił.
Zmęczenia, czy...
Aj, tam nie ma żadnych usprawiedliwień.
Ale co, zmęczony jesteś dzisiaj bardziej, czy...
No i wybrał.
Zmęczony, no. Dwie noce mam nieprzespane.
A, bo dzisiaj też było jedzenie co 2 godziny?
Nie, dzisiaj Kuba jadł co 2 godziny, ale
Dzisiaj ja miałem.
Ach.
byliśmy w jednym pokoju, więc ja też wstawałem razem z nim.
Jasne.
I ten, ale dzisiaj już
Ale trzeba powiedzieć, że żeby zrobić taki układ, który ma Mateusz, żeby zrobić to perfekt, to już jest klasa światowa, naprawdę, bo tyle salt, tyle elementów siłowych i tego
No.
poprawię.
wszystkiego.
Na następnych Mistrzostwach Polski zobaczycie zupełnie innego Mateusza. Obiecuję.
Jest the gay moves.
Jest gajek.
Gay moves, yeah. Gay.
Jej!
Dobra, give me your calls.
Dobra, drugą.
Tyłem.
Ciłem. Ci walking.
Tylko mnie nie popsikaj tych budów, bo teraz to za... Nie, nie nagrywa akurat. Tak.
Jak tam przed startem, Mateusz? Opowiedz coś.
Jeszcze raz?
Jak przed startem się czujesz?
Zajebiście.
Tak?
No, 34 osoby, co to jest? Dużo?
Troszkę jest.
Finałowa szóstka?
No.
Czemu nie? Nie wiem, zobaczymy, no. Wyjdę i będę robił swoje, to co się uczyłem na pewno.
No jasne.
Lato się zbliża, jak widać. Bociany przylatują do Polski.
Przylatują do Polski bociany.
Już ma jednego mamy.
No, coś tam kiełkuje.
Dobra czapla.
Coś tam ćwiczy czas.
Ale łydę to ma tygrysa.
Łydę tygrysa. Dobra, no to dawaj ci drugą.
Tam ma ten rozmazany.
No, kulturystyka plażowa. Nie no.
Bo się posmarka.
Men's physique, IFBB, competitor,
Powinno jeszcze, ej, powinno się
Gay physique!
gay physique.
Gay physique!
jeszcze się okulary powinno zakładać takie przeciwsłoneczne.
I kurwa klapki, a scena powinna być wysypana piachem.
Takie nie! Nie!
<laughs>
Takie te, dla ślepych takie okrągłe czarne.
Kwiaty we włosach.
Jak stępień.
Kwiaty we włosach.
Albo w koszulach hawajskich.
Nie no. Pokaż, jak to wyszło, te łapsko.
Łapsko, to film kręciłem.
No. No to da radę to otworzyć teraz?
Dalej kręcę.
To przerwijmy, bo chcę zobaczyć, jak mi wyszło łapsko.
Nie.
Nagrywasz? Zestaw podstawowy każdego kulturysty: kołczan prawilności i skosy prawilności. Jeszcze do tego można dołożyć prążki na mięśniu czworogłowym, ale
Nie, no dobra, jedycie z kurwa, mi naprawdę nie jest na rękę tak stać jak ten debil.
A kurwa, jak pozowałeś, to było ci na rękę.
no akurat dzisiaj nie widać. Jak ma się te trzy elementy, to można zacząć przygodę z kulturystyką.
A jak jesteś zadowolony w ogóle z dzisiejszego występu?
Ja jestem zadowolony. No
Wydaje mi się, że w ocenie sylwetki najlepiej wypadłeś.
Tak mówisz?
No.
trzeba ze wszystkim.
Znaczy no, trzeba przyznać, że ten chłopak też sylwetkowo dobrze wyglądał.
Dobry jest, no.
Mateusz na pewno w pozach bokiem był lepszy, ale przodem, jeżeli chodzi o górę, był bardziej suchy tamten chłopak. I w tym Mateusz lepsze nogi, no i tyłem
No i nogi Mateusz miał lepsze, nie?
No
też, wydaje mi się, że więcej troszkę szczegółów tego chłopaka było widać.
ale to jest układ. To jest jeszcze układ, więc układ miał naprawdę lepszy i uważam, że no
Ale trzeba powiedzieć...
Bo miał płynniejszy.
wygra na pewno.
A tak a
Ale w październiku będzie zupełnie inna sytuacja.
propos to Mateusz jeszcze miesiąc temu, 2 miesiące temu nie umiał stanąć w pozie line-up. W ogóle nie umiał rozłożyć najszerszych grzbietów.
W ogóle nie umiałem.
To w ogóle z tym było tyle pracy.
Dobra, odwróć się teraz, no nie, właśnie, no wiem.
A
No jak mam stanąć?
Jezu, no jeszcze jeden raz, dobra.
teraz już fajnie, już mam te czucie mięśniowe tego najszerszego, także on wychodzi, a wcześniej nie mogłem go w ogóle wypiąć. Miałem jakiś tak, nie wiem, przez street workout, bo wiadomo, jest w street workoucie wszystkie mięśnie są zaangażowane w pracę przy ćwiczeniach. Tutaj jednak musiałem już wrzucić na siłowni ćwiczenia, które izolują mięśnie, także siłownia mi w tym pomogła, żeby właśnie odseparować te poszczególne części ciała, żeby nie napinać się cały, tylko poszczególne te partie mięśniowe. No i efekt tego był widoczny na scenie. Mam nadzieję przynajmniej tego.
To jest jad!
Jaki mówca, ty, patrz!
Jestem urodzonym mówcą.
Teraz będzie speech.
Dyplomata!
Dyplomata.
Ale żeby na uczelni ze dwa zdania powiedział na temat, to nie.
Ej, nie wiem, czy ktoś wie, ale w szkole, technikum, ja byłem recytatorem na różnych a ja, chłopie.
Jeszcze ministrantem.
I C15.
Podrywałeś zakonnicę.
Także jakieś doświadczenie.
Obejrzyjcie film. Jaki to był film wczoraj?
Sala skazańców? Nie.
Obama Cfel.
Wyspa Skazańców i Mateusz jest C15. Jak obejrzycie film, to w komentarzu napiszcie, o co chodzi.
A ty C1. To był C1.
<laughs> Obróć się.
Chyba.
No nie, za bardzo. No nie mów, tam chcę, ale dobrze, najpierw chcę tu, kurwa, za kolejny.
No.
Mam nadzieję, że nie
Borecki 5 lat wcześniej.
O.
Ale na pewno trzeba będzie na październik, na pewno jeszcze troszkę mięsa podłapię, ale będę musiał za to bardziej się wyciąć, bo jeżeli ja już teraz wagowo jestem na styk, no to będę musiał, jeżeli dorobię więcej mięsa, no to będę musiał jeszcze dociąć jeszcze bardziej, ale dotniemy się, nie będzie myślę problemu, będą pręgi na tyłku aż.
Więcej waży.
To sobie zobacz, czy w juniorach tego limitu wagowego jeszcze nie ma gorszego, nie?
Znaczy ja już senior.
Aha, w seniorach.
A to już na Puchar Polski będzie przygotowywał.
A to Puchar Polski.
Tak, Puchar Polski, tak.
Bo myślałem o juniorach, wiesz?
No i zobaczymy, ale na Puchar Polski jeśli będę miał już więcej czasu.
Bardziej.
No bo tak naprawdę ja już wcześniej mówiłem, że ja się zdecydowałem na udział w zawodach od stycznia tak naprawdę.
Mhm.
Debiuty w Gdańsku to naprawdę był taki spontan,
Normalnie, ale ciężej, więc trzeba zejść. Na tym jeszcze też mógł zejść, jeszcze trochę bardziej.
na który się przygotowałem no niecałe 2 miesiące. Na te Mistrzostwa Polski to już będzie 4.
A to nie jest tak, że...
No myślę, że wykonałem kawał dobrej, ciężkiej roboty, ale wiem, że jeszcze mnóstwo przede mną i z pomocą na pewno Piotrka i Kuby ten Puchar Polski będzie zupełnie inny w październiku i myślę, że już uda się.
Nie jest tak, że na przykład nie wszystkim się pokazuje ten pośladek? Stopa? Ty w Katowicach miałeś tylko chuj. A na przykład kiedyś tam jeszcze nie było, nie?
No myślę, że lokata będzie na pewno wyższa. No i prezencja przede wszystkim.
Nie miałem. Dobra. Amen w pacierzu.
No malujcie tego bociana.
A, tu jeszcze, a to teraz nie nagrywaj, bo będę pindola pokazał.
Bo trzy
Nie? To będę
Bo
jajka, bo jeszcze się ptak
ci
będę trzy jajka.
nie...
nagrywał od klatki w górę.
Bo nie nagrywaj tutaj, bo Kuba ma trzy jajka, bo się jeszcze ptak nie wykluł.
Tak się jeszcze nie wygląda. A Piotrek wie, bo stał.
Teraz. Kurwa, Wielkanoc się już skończyła, także nie maluję pisanek.
Pindola maluj, tam się przejmuje. Murzyńskie są większe.
I... No właśnie, nie wiem. Jak dobrze, Kuba?
Zajebiście. Niżej tym wałkiem.
Czujesz, że to będzie miniaturka i będzie napis Brazzers.
Ej, daj mu jeszcze po jajkach mu psiknij jeszcze raz.
Nie no, fajny na basen w jacuzzi był fajny.
Nie chcesz im pomóc?
Nie, nie.
Nie poliżesz?
Od tego jest to inny Piotrek.
Lepiej brązer się rozchodzi.
Dobra, chyba będzie pomalowane.
Grzybka mu pomaluj.
Ale już ustaliliśmy, że nie ma.
A napinasz się w końcu, czy luźno?
No tak luźno stoję teraz.
Luźno.
Teraz to jest pełen chill. Teraz jak się napnę. Ja natural, ja <laughs> bez dopingu także.
Cześć. Dobra, skończyliśmy.
Teraz się napinam, patrz.
No lepiej trochę wygląda brzuch.
Napiłeś? Już?
Tak nie stój.
A teraz
O!
Ale uśmiech jeszcze, bo jak przestraszona kozica.
tak stoję. No ale to uśmiech to będzie.
Ale tak mu trochę nikną ten, skosy, nie wiem czy
No
Ale to
zauważyli.
ale to niby ma...
Ale to mają się właśnie nie napinać, no.
Dobrze? Aha. Pokaż przodem, bo miałeś dopracować.
No.
głowę wyprostuj.
O, lepiej jest.
Wczoraj miał rzeczykownię, nie tak? O właśnie.
Tak jest. Aha. Dobrze.
I z tyłu też stoisz.
Półfinał. A potem kto wie.
Z tyłu też stoisz bokiem, tak jak mówiłeś?
A z tyłu kurwa to stoję tak.
Aha.
I go dyskwalifikują.
A z tyłu no to tak leciutko, bo wcześniej robiłem tak. No ale tu trochę choinka za bardzo wychodzi.
Słuchaj, teraz
No.
Więc teraz jak stoję, to tylko robię.
zobaczcie, jak to jest. Kuba, stań przodem. Jak ktoś nie trenuje nóg.
No i co, że niby większa? Chłopie. 3 miesiące i mam taką łapę, kurwa. A nóg nie robię po prostu. A nóg nie robię, bo rurki są tańsze. A takie duże to trzeba na wymiar szyć.
Bo to są z plandeki na tira. Na długość. Nie no, Bamka też ma, patrzcie. Teraz co prawda jest blady, ale prążki ma tam.
Jest, no.
Widoczne już delikatnie.
Tu są tak.
Jakby było pomalowane, to lepiej by było widać. Także trenuję, trenuję.
To nie lepiej go całego pomalować?
Ale jestem podkładem tylko, a to mi się i tak zmyje zaraz.
Nie, bo to jest ten zmywalny, a dotąd ma spodenki, więc nie ma sensu tracić brązera.
Aha. Idziemy się pośmiać z Michała Rocha?
Można przycisnąć z niego.
Chodź. <laughs>
Chodź, słyszysz?
Tu no.
Chcesz się podznęcać nad Michałem Rochem?
Weź.
Bo on taki biedny.
Tak.
No.
No on tak, on do mnie tak.
Co on taki przymulony?
Gdzie on jest?
Jest tam, Natalia go maluje. Przed drzwiami.
Jest tam patrz jaki Michał!
Nie eksponujemy nadmiernie mięśni najszerszych grzbietu. 372. Nie słyszę. Prawo zwrot. Prawo zwrot. Prawo zwrot. Prawo zwrot, postawa przodem.
Nie tak mocno plecy, Michał.
Dziękuję, proszę na swoje miejsca w szeregu.
Witamy wszystkich fanów 6pak TV. Zapraszamy do lajkowania.
Komentowania.
Udostępniania.
Subskrybowania.
Hejtowania.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.